Oh wait, it's Sulim.
Hey, yo, Pat, let me hear that.
Duże gówno urósł, chciałem wyjść z tłumu. Dużo pełnych klubów, chciałem wyjść z tłumu. Duży pieniądz w rękach, ale brak długu. Chcę zarobić tyle, żeby wypierdalać hajs z nudu.
Duże gówno urósł, chciałem wejść z tłumu. Młody, mały, biała, ale rap urósł. Kupię duży dom za parę albumów. Zostałeś gdzieś tyle, a my otwieramy tak z nutu. Cały dzień piszę na słuchawie, tak jak domofon. Pojebany to tak cieknie dripem, grozi powodzią. Przy dobozach jakbym jechał Lambo, a ty Toyotą. Pytasz, czy ci dam buchatek za palę solo bro. Rówieśnicy na maturze, ja pisałem nowy numer. Przypomniałeś sobie o mnie, ale mam już nowy numer. Coś gadałeś, że niedobre, ale twój ziom ma się buja. Nie chcę słyszeć, że nie mogę, powiedz, ile to kosztuje.
Yeah. To duże gówno urósł, yeah. Kopalnia flow jak Turów. To pływa na nie, lecz bez brudu. Yeah. To spływa duży papier, chociaż nie noszę garnituru. Yeah. To siedzę na kanapie, kiedy wpływa sześć kół. Duże gówno urósł, chciałem wyjść z tłumu. Dużo pełnych klubów, chciałem wyjść z tłumu. Duży pieniądz w rękach, ale brak długu. Chcę zarobić tyle, żeby wypierdalać hajs z nudu.
Duże gówno urósł, chciałem wyjść z tłumu. Młody, mały, biała, ale rap urósł. Kupię duży dom za parę albumów. Zostałeś gdzieś tyle, a my otwieramy tak z nutu.
Świecę po oczach i wiedzą mi. Świecę na kartach M V P. Lubię materiał heavy city, to nie materiał do emisji. Wizji, telewizji, co się dziwisz, busy. Cały czas gonię pliki. Easy peasy, lemon squeezy. Dzisiaj zgarniam tylko striki. Żeby ruszyć grom, nie potrzebuję pionku. Dwa cztery na siedem pośród wielu horyzontów. Beton czy salon, ja wygrzałem wiele kątów. Musiałem to grać, w końcu wszystko jest w porządku.
Długie włosy, ale dobrze mam dojebany kontur. Dużo sosu, a nie miałem nigdy nacianych przodków. Samolotem w podróży, mordo, nie stoję w korku. To nie jetlag, spowolniony jestem od tego sortu.
Duże gówno urósł, chciałem wyjść z tłumu. Dużo pełnych klubów, chciałem wyjść z tłumu. Duży pieniądz w rękach, ale brak długu. Chcę zarobić tyle, żeby wypierdalać hajs z nudu.
Duże gówno urósł, chciałem wyjść z tłumu. Młody, mały, biała, ale rap urósł. Kupię duży dom za parę albumów. Zostałeś gdzieś tyle, a my otwieramy tak z nutu.